To jest kolejne spotkanie w dniach poprzedzających święta wielkanocne, które odbywa się w trybie zdalnym. Niestety pandemia uniemożliwia nam odbywanie spotkań w gmachu Starej Kotłowni. Mam jednak nadzieję, że w przyszłym roku będziemy mogli składać sobie życzenia w sposób tradycyjny. Chciałbym teraz złożyć wszystkim pracownikom, studentom i absolwentom Wydziału Elektrycznego życzenia spokojnych i pogodnych świąt wielkanocnych spędzonych w miłej atmosferze. Oby wszystko wróciło do normalności, a szczęście Was nigdy nie opuszczało. Drodzy studenci, kieruję do Was dodatkowe życzenia wytrwałości w kształceniu na odległość. To jest trudne wyzwanie, ale mogę powiedzieć, że w większości przypadków radzicie sobie z tym doskonale. Pragnę dołączyć jeszcze jedno życzenie kierowane do wszystkich, aby uroczystości obchodów stulecia Wydziału, które odbędą się za kilka miesięcy, były już w trybie stacjonarnym. Jeszcze raz życzę radosnych świąt wielkanocnych.